Witam, witam, razem z gry Bus Simulator Ultimate. Jak ktoś się do gry i do muzyki, od razu informuję, że tak, kiedyś to nagram tą grę drugi raz. Jestem tego pewien. Skąd to wiem? A stąd, że to jest jak e, Truck Simulator, prawda? I po prostu to jest fajne. Seria wyzwaniami, na pewno. Ja w to nie wątpię. Musi być. Dobra. E, jestem dużym autem, autobusem ręcznym. Gdzie to jest ręczny? A, tu, tu są światła. Mamy długie. Okej, a czekaj, stop. Da, lusterko. Z, zmiana kamery. Pierwsze co robisz, to ustawiasz sobie, dobra. Mogę tam na parkującym. Jest tu nawet radio. Okej. Pierwsze co robimy, no to ustawiamy sobie kamerę pierwszą osobową. Możemy mieć trzysta sześćdziesiąt, no dobra, spoczko. Jakby ja w to nie wątpię, dobra. No to lecim. Jedziemy. W sumie gdzie ja mam jechać? <laughs> Gdzie jest autopilot? Znaczy nie autopilot, tylko ten. G P S. Czekaj, ja mam... Czekaj, to była szybka podróż? Nie no, zaparkować to to... A nie! Dobra, ja mam pierwszy zaparkować. Czy mi się dobrze wydaje? Um, daj. Claim. O, jest klima! Eee, spoko, jest klimatyzacja, będzie, będzie props. Wycieraczki. Drzwi? E, nie te drzwi. Zamknij. Czekaj, zamknij te jedna. <laughs> Bo mi jeszcze ukradną. Zamknij. No nie zamknę normalnie, no ja walę. Ej, czekaj, czy widać ich? Dobra, accept. Dobra. Zmieniamy teraz kamerę. No nie włączę tutaj radia, bo czemu miałem? Znaczy mógłbym, ale to bym pewnie musiał zapłacić. Dobra, zamknij, zamknij. Dobra. Czy wszyscy są gotowi? Ogólnie? Klima? Tak, klimy nie będę. Włączamy do tyłu. A, <laughs> silnik. Pierwsze to trzeba zrobić, to silnik. E, dobra, tempometr, tak się to nazywało? Nie mam pojęcia, żeby tu utrzymywał pre... Wow, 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 wow. No hamuj, panie! Jak ty jedziesz? Dobra, gdzie... Ktoś mnie chyba zabił. Ja nie wiem, co za idiota wymyślił tak mały G P S. Ja się pytam, nawet tam nie mogę zmienić. O ja walam. Co nawet wiecie, ja muszę, ja będę to, ja nawet nie wiem. Fuel, paliwo, mamy... Mamy skręcić w lewo. Dobra. Jestem... O, o fuck! Jak ja mam tam... Okej. O tylko!
O! Przewaliłem znak! Przesuń się! Dziadzie ty! Woohoo! I tak się jeździ, nieważne, to jest Polska chyba. Może Niemcy. To jest zdecyd... To jest dwupa smówka. Nie zauważyłem go. Dobra, jak coś wyprzedza. O fuck! Jak jedziesz, baranie ty? I ty jeszcze na mnie. O, o ty mendo. No ci tyle. Dobra. Ten jak skręcił i myk na re... i myk, nie było ręcznego, ale dobra. Ale by mnie policja skasowała, na pewno. E, czekaj. Wow, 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 oh fuck. Wybacz. Czekaj, czy ja mogę... Co? Ja serio mogę... Ty, ja mogę ustawić. Ja, jest serio tutaj regu... Wow, pań. Synek. Ja mam tu serio regulację? Panie! Jakie to jest dobre. Wiem, że ten, ale że to jest bus stop, to muszę takie rzeczy, naprawdę. Dobra. I co teraz? Nikt nie wychodzi. Ale to jest piękne. Ja bym to, przez cały czas bym otwierał te drzwi i zamykał, naprawdę. Możliwe. Nie zaprzeczam. Dobra. Hamuj. Sprzęgło! Uratowałem ci właśnie życie, więc nie narzekaj. Naprawdę. Kurde. Kolejny? No zaraz w któregoś wjadę. Dobra. To jest moja szansa. Ale zaj... Ło... Skąd on... O fuck! M- Mamy problem. Nie wie... O! Paliwnia! Jak miło. Dobra, weźmy najpierw tu. Na jedzenie, żeby inne... Stój. I teraz otwieramy.
Da, ja se poczekam. Ja se poczekam na was, to jest dobre. To jest spokojne. <laughs> Jak oni jeżdżą w tej grze! Dobra, wyłącz to. Te wycieraczki nie są mi potrzebne teraz. Ej, a weźmy teraz od nich pojedźmy. Mój autobus. Kuba Game. Najlepszy autobus, lepszego nie znajdziesz na tej stronie. Dobra, wszyscy? Czy ktoś jeszcze? Mam rozumieć, że nie. E, dobra, weźmy zatankujmy. Tak, po której stronie ja mam bak paliwa? To jest moje pytanie. To nie może być takie realne. Mm, dobra, jakiś minus. Zadowolenie. E, no muszę zatankować. Rozumiem, zabawa, no nie. Nie ma. Dobra. No to zaczynajmy, jedźmy. Ja nie wiem, gdzie chcesz jakąś frajdę, ale no. Najedzeni, najedzeni. Nie mam, tu jest jakiś supermarket, ale muszą jechać. A, ja mam na górze G P S. Czy, czy serio ja mam na górze G P S? Czy, czy ja serio go nie zauważyłem? Nie, ja mam na dole. Dobra. Czyli jednak ten. Dobra, on się nie wydostanie. Dobrze, weź się. Nie wiem, czym ty w ogóle jesteś, jakimś Fiatem, Hyundaiem, czy czymś jeszcze innym. Nie mam pojęcia i nie chcę wiedzieć. Okej. Ej, a mogę wjechać w to? Ludzie, znalazłem właśnie skrót. Macie piękną okolicę. Możemy wyjechać z Bus Simulator Euro coś tam. Nie wiem, gdzie pojedziemy. Widzicie, właśnie znalazłem granicę tej gry. Idziemy, wyskakujemy. Rozumiem. Jestem najgorszym kierowcą, rozumiem autobusu, ale proszę się na mnie tak nie wściekać. Uważajcie, bo myślę, że na pewno by było gorzej. Eee, dobra.
Hmm. Hip-hop? Nie wiem. Może to pomoże. A, nie to droga, dobra, kumam. Muszę przejechać na drugi pas. Okej. Ale wy będziecie mieli dobrze. Jak wy będziecie mieli wszystko pocięte, tak. Mm. A ja będę musiał wycinać półgodzinny film. Albo nie wiem ile jeszcze. Ile ja tam jeszcze mam? trzydzieści trzy kilometry. Dobra, dobra, już wy mnie nie obchodzicie tak naprawdę. Ja już chcę tam dojechać. Wiecie co? Ja to walę. Nie wiem. Ja tego nie będę robił. Kolejny, zwaliłem. Nie będę tego robił. Dobra, no to ja będę żegnał i pa.
I'm broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating. If this is how it all goes down tonight. This is.